Tak mieszka Barbara Bursztynowicz. Przestronne wnętrza to dopiero początek. Spójrzcie tylko na ten ogród. Barbara Bursztynowicz po blisko 30 latach spędzonych na planie Klanu postanowiła pożegnać się z rolą Elżbiety Chojnickiej. Fani wciąż jednak mogą oglądać ją w mediach społecznościowych. Aktorka publikuje na Instagramie zabawne nagrania ze swoim mężem. Można na nich podejrzeć, jak małżonkowie urządzili swoje warszawskie gniazdko. Barbara Bursztynowicz, znana z serialu Klan, podzieliła się z fanami urokiem swojego domu w Warszawie. Aktorka, która ostatnio poinformowała o swoim odejściu z długoletniej roli w telenoweli TVP, otwiera drzwi do swojego prywatnego świata na Instagramie. Jej mieszkanie, urządzone z klasą i smakiem, zdobią klasyczne, drewniane meble oraz artystyczne akcenty w postaci obrazów i fotografii. Wnętrze, pełne ciepła i osobistego charakteru, kryje również imponującą kolekcję książek, co świadczy o pasji do literatury właścicielki. Tak mieszka Barbara Bursztynowicz z mężem Jackiem. Barbara Bursztynowicz razem z mężem Jackiem mieszkają w Warszawie. Ze zdjęć i relacji udostępnianych w sieci można wywnioskować, że mają do swojej dyspozycji przestronne mieszkanie lub dom z ogródkiem. Barbara Bursztynowicz i jej mąż Jacek Bursztynowicz nie tylko cenią sobie spokój i piękno wnętrz, ale również bliskość z naturą. Ich miłość do spacerów i przyrody znajduje odzwierciedlenie w przestrzeni ich domu. Aktorka często dzieli się zdjęciami balkonu i tarasu, z których roztacza się widok na zielony, pełen drzew ogród. To miejsce wypoczynku i relaksu, gdzie para może cieszyć się spokojem w samym sercu miasta. Barbara Bursztynowicz często publikuje na Instagramie zabawne nagrania z cyklu Rozmowy z moim mężem. Można na nich podejrzeć różne pomieszczenia w domu małżonków.